Masz wrażenie, że utknęłaś w miejscu? Że życie płynie, ale ty nie wiesz, dokąd zmierzasz? Sprawdźmy, co karty mają ci do powiedzenia. Czasami czujesz, że robisz wszystko jak należy, a mimo to coś jest nie tak. Może praca, którą wykonujesz, nie daje ci satysfakcji. Może twoje relacje nie przynoszą ci radości. Może masz wrażenie, że powinnaś być gdzieś indziej, robić coś innego, ale nie wiesz co. Karty pokazują, że ten moment niepewności nie jest przypadkowy. To znak, że nadchodzi ważna zmiana. Coś, co pozwoli ci odnaleźć nową ścieżkę, nową pasję, nowy cel. Ale aby to się wydarzyło, musisz najpierw przestać tkwić w miejscu, które już ci nie służy. Możliwe, że boisz się zmian. W końcu lepiej jest trzymać się tego, co znane, niż rzucać się w nieznane. Ale karty wskazują, że w głębi serca już wiesz, czego potrzebujesz. Może to nowy początek, może decyzja, którą od dawna odkładasz, może uwolnienie się od rutyny, która cię przytłacza. Przyszłość nie jest jeszcze zapisana, ale jedno jest pewne. Jeśli odważysz się spojrzeć w głąb siebie, zobaczysz, że odpowiedź już tam jest. Czas na zmianę. Czas, by w końcu ruszyć naprzód. To ogólny rozkład, ale jeśli chcesz dowiedzieć się, co los przygotował dla ciebie i jak odnaleźć swoją prawdziwą drogę, napisz do mnie. Razem sprawdzimy, co karty mają ci do powiedzenia.